Wandea, region w zachodniej Francji, znana ze swojego spokojnego piękna, pofałdowane wzgórza i zielone pola. Ale ta spokojna kraina skrywa burzliwą przeszłość, historię wiary i oporu. Ludność Wandei była głęboko katolicka. Ich życie koncentrowało się wokół kościoła i jego tradycji. Byli to rôle ineligible, prości i pracowici ludzie, wierni swojemu królowi i swojemu Bogu. Chcieli, żeby zostawiono ich w spokoju. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku wybuchła rewolucja francuska. Obiecywała wolność, równość i braterstwo. Ale dla mieszkańców Wandei przyniosła terror i rozlew krwi. Rewolucja dążyła do zniszczenia starego porządku, w tym kościoła. Wandea miała stać się polem bitwy. Miejscem, gdzie zwykli ludzie chwycili za broń, aby bronić swojej wiary i stylu życia przed potęgą Republiki Francuskiej. Rewolucja w Paryżu wstrząsnęła Francją. Egzekucja króla Ludwika szesnastego stała się iskrą zapalną w Wandei. Atak na Kościół katolicki oburzył pobożnych mieszkańców. Księża byli zmuszani do składania przysiąg lojalności. Wielu odmówiło, wybierając wiarę. Kościoły zostały zamknięte, a symbole religijne zniszczone. Ludzie postrzegali to jako atak na ich duszę. Rząd narzucił masowy pobór do wojska. Mieszkańcy Wandei odmówili walki. Ten opór wywołał powstanie. Republika Francuska, stając w obliczu wrogów ze wszystkich stron, skierowała swoją furię na Wandeę. Armie pod dowództwem generałów, takich jak Turreau i Westermann, otrzymały prosty rozkaz – stłumić bunt. Nie okazywano litości. Piekielne kolumny maszerowały przez Wandeę, pozostawiając po sobie ślad spustoszenia. Wsie palono, uprawy niszczono, a cywilów mordowano. Mężczyźni, kobiety i dzieci byli zabijani bez litości. Rewolucjoniści uciekali się do masowych utonięć, doraźnych egzekucji, a nawet prymitywnych pieców, aby eksterminować ludność Wandei. W powietrzu unosił się zapach śmierci. Rzeki płynęły czerwone od krwi. Terror spadł na Wandeę. Brutalność represji wszokowała nawet niektórych w łonie rewolucyjnego rządu. Ale rzeź trwała dalej. Celem było danie przykładu z Wandei, aby zmiażdżyć wszelkie myśli o oporze w innych częściach Francji.
Blizny na ziemi, pamiętając o Wandei. Wojna w Wandei była tragedią o ogromnych rozmiarach. Zginęły setki tysięcy osób. Region wyszedł z wojny naznaczony bliznami, zarówno fizycznymi, jak i emocjonalnymi. Ale ducha mieszkańców Wandei nie złamano. Dzisiaj pamięć o wojnie jest wciąż żywa w Wandei. Pomniki i muzea są świadectwem cierpienia i odwagi tych, którzy walczyli i ginęli za swoje przekonania. Pamięć o jej bohaterach jest wciąż żywa. Historial de la Vendée, muzeum poświęcone historii regionu, opowiada o wojnie w całej jej złożoności. Nie gloryfikuje ani nie potępia, ale stara się zrozumieć siły, które doprowadziły do takiej przemocy. Wandea pozostaje miejscem pielgrzymek francuskich katolików. Kościoły regionu, z których wiele zostało odbudowanych po rewolucji, są symbolami odporności wiary. Mieszkańcy Wandei nie zapomnieli o swojej przeszłości. Jakie jest dziedzictwo Wandei? Męczennicy z Wandei nauczyli nas, jak iść za Chrystusem w najciemniejszych czasach. Iść pod prąd w obliczu ognia i krwi i świadectwo, które wołało do reszty Francji i świata. Nawet jeśli wszyscy cię opuszczą, ja cię nie opuszczę. Wojna w Wandei była brutalnym przypomnieniem o niebezpieczeństwach płynących z fanatyzmu i ideologii, o kruchości wolności. Wandea jest również świadectwem siły wiary. Mieszkańcy Wandei znosili nędzę i prześladowania aż do męczeństwa w Chrystusie dla chwały Boga i Francji, najstarszej córki Kościoła. To była dzwonnica Wandei. Polubcie i udostępnijcie ten film. Do widzenia, drodzy wojownicy Pana.